Z tej strony Maciej Godlewski. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, brakuje nam czternaście pucharków do mega skrzynki i zaczynamy grać. Myślę, że bar, jak wiecie, ogólnie powtarzam to już od trzech odcinków, bo trzy odcinki nagry nagrywam do tego megaboxa. W jednym otworzyłem megaboxa, ale poza odcinkiem, bo yy, urwało mi się nagrywanie przy otwieraniu.
Mamy trochę tego, ale nie weźmiemy.
I ogólnie e, otworzyłem megaboxa, nic mi nie wydropiło.
Będę bossem.
I wczoraj był odcinek, gdzie ogólnie dobijałem pucharki, żeby, żeby zrobić coś takiego jak...
Dobra, jakiś dźwięk.
A, żeby, żeby dzisiaj mi się łatwiej grało.
No i nie jestem bossem, no najgorzej przecież.
Żeby mi się już dzisiaj łatwiej wbijało. I brakuje nam plus jeden, bardzo ładnie. Mogę lamić, bo nie lubię Barleya. Albo dobra, nie zagramy Barleyem.
Dalej, Shelly, to jest Shelly.
Zagramy Mortisem.
Dawaj.
I ogólnie jeszcze będzie coś takiego, że
To mi się szybko bije.
brakuje nam około... Jakbym się dobrze postarał tym Mortisem grać, to dwie gierki byśmy mieli.
Ciotka mi wysłała po coś takiego, na początku był bez, a później takie trudne słowo.
Bez glutenu.
Oto. Albo bez laktozy. Albo to. Polecamy napoje kawowe Starbucks po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć albo płatki cornflakes za trzy czterdzieści dziewięć.
No i ogólnie, jak widzicie,
Mały, wielki sklep.
myślę, że się bardzo będziecie, zostawicie dużo łapek, jak, bo bardzo się starałem, żeby dobić, bo musiałem, jak widzieliście na ostatnim odcinku, do tego megaboxa naprawdę sporo mi brakowało, bo brakowało mi aż trzysta pucharków.
Dobra.
A ja wcale nie, i teraz jest szkoła, nie są wakacje, są same bity i widzicie, że mi się jakoś tru, że nie, nie ma tak, nie, tak łatwo się nie gra. O.
No rusza!
Wow, dziesięć pucharków. Jezus, ludzie, wiecie, jakiego mam stresa. Bo jak mi wypadnie moja wymarzona legenda. Jak wiecie, um, wszyscy mówią, że jestem farciarzem, a ja mówię, że jestem pechowcem. Bo wszyscy nie mają epików, nie mają mityków, nie mają nikogo, ale za to każdy ma legendę. A ja mam wszystkich mityków, wszystkich epików, mam w ogóle wszystkich brawlerów, oprócz legend. Legendy mnie po prostu nie lubią. W ogóle mnie legendy nie lubią. Nawet moja kuzynka, która ma sześć tysięcy dziewięćset, zaraz nawet sprawdzę, ile ma pucharków, ma kruka. Wydr- wydropiła. Mojej dziewczynie ja otworzyłem dwadzieścia małych skrzynek, no i Leon.
Standardowo, jeśli odcinek wam Spodobał. Zostawcie tutaj Ja bym się z wami żegnał.
No, tylko ja mam takiego pecha i wszystkim drobię, kurde, legendy i... a sobie nie mogę wydrobić.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Solciak, a dzisiaj pokażę wam pięć największych bugów w Brawl Stars.
Trochę się mogę pokampić, bo jak wiecie, nie potrafię, jak sami widzieliście z poprzednich gierek, nienawidzę Mortisa.
Przypominam o konkursie na Sandy, czyli nową, legendarną postać zupełnie za darmo.
Ale postaram się wam trochę
Jeżeli chcesz wygrać, to łapka w górę pod tym filmem, subskrypcja razem z dzwoneczkiem oraz dowolny komentarz na temat filmu.
grać więcej niż kampić. Jak słyszycie to źle, to ja oglądam
Dodatkowo zaobserwować mój profil na Instagramie oraz spełnić wszystkie wymagania, które podane są w opisie i przypiętym komentarzu.
Solciaka. Kurde.
Pamiętajcie również, że każde pięć tysięcy lajków to jeden megabox dla was pod koniec miesiąca, więc tylko od was zależy, ile megaboxów rozdam.
Chory poko. Kurde, głupi typek. Dobrze, Daryl, dobrze. Podjeżdżaj tam. Ja teraz to wykorzystam.
Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania pięciu największych bugów Brawl Stars.
O, Daryl.
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale jakiś czas temu był błąd, dzięki któremu mogliśmy zagrać w dziewięć osób w jednej drużynie na trybie Showdown Duo.
O. Daryl tam jest spoko.
Był to jeden z największych bugów w całej historii Brawl Stars i chyba sami możecie się domyślić, jak mocno wpływał na rozgrywkę innych graczy. Oczywiście, jak możecie się domyślić, było to mega bekowe, kiedy podczas gry na mapie, gdzie normalnie powinno być dziesięciu graczy, znajdowało się ich prawie dwudziestu. Oczywiście sam błąd został bardzo szybko usunięty, ale naprawdę coś mega niesamowitego i szkoda, że nie grałem jeszcze wtedy w Brawla.
What?
No ale błąd ten miał miejsce jakieś pół roku temu, jak nie dawniej. Standardowo dajcie znać w komentarzu, czy graliście wtedy w Brawl Stars i czy korzystaliście z tego glitcha, a ja przypnę wam serduszko.
No. Jezu, zagapiłem się na telewizor, przepraszam. Ty, tamtego gościa podjeżdżamy, kurde.
Czy wiedziałeś, że grając Ginem w trybie Gem Grab na mapie Szalone Wagoniki, Gene, używając swojego ulta, nie może przyciągnąć naszego przeciwnika przez nadjeżdżający wagonik?
Siema, frajerze. A. Uuu, lamusek. A.
Jest to według mnie mega słabe, kiedy mamy już odliczanie. Nadjeżdża pociąg, a nasz przeciwnik ucieka nam z klejnotami i w tym momencie jesteśmy w pełni przekonani, że używając naszej supermocy przeciwnik zostanie do nas przyciągnięty, a my z naszym teamem bez problemu go zabijemy i wygramy gierkę.
Kurde.
Niestety nic bardziej mylnego i tak nie jest.
Sześć pucharków.
Naprawdę jest to strasznie słabe. Osobiście liczę na to, że Supercell zmieni to jak najszybciej. I już niedługo będzie to działać znacznie lepiej niż obecnie. Napiszcie, czy kiedyś zdarzyło wam się przyciągnąć przeciwnika przez wagonik i tylko straciliście waszego ulta. Jak dobrze wiecie, wpadki Supercellowi w naszym sklepie w Brawl Stars zdarzają się tak często, że są już swego rodzaju tradycją. Tym razem, jak Dotąd chyba jeden z największych błędów, jaki kiedykolwiek miał miejsce w naszym sklepie, albowiem mogliśmy zakupić Mortisa za jedyne dziewiętnaście gemów przecenionego z trzystu pięćdziesięciu. Naprawdę niesamowicie opłacalna okazja, bo dziewiętnaście gemów za mitycznego zadymiarza to jest jak za darmo. Szkoda tylko, że nie grałem jeszcze wtedy w Brawl Stars, bo na pewno z wielką chęcią bym go sobie zakupił. A czy wam kiedykolwiek pokazała się jakaś dziwna oferta w sklepie Brawl Stars? Dajcie znać w komentarzu.
Wiem, że się kampi, ale tradycja.
Kolejny, można tak powiedzieć, glitch występuje podczas gry balonowania.
Kurde, ale, ale frajer.
Kiedy posiadamy piłkę i jesteśmy niewidzialni, czyli znajdujemy się w krzaku albo burzy piaskowej wyrzuconej przez Sandy, to mimo wszystko i tak będziemy widoczni dla innych graczy, w tym także dla naszych przeciwników.
Kurde, ale... Ale to nie, nie, nie pomyślałem. Ty patrz, dziesięć minut odcinek, żeby zrobić jakiegoś głupiego megaboxa. Ale oglądajcie do końca, bo to jest specjalnie dla takich, bo chcemy zobaczyć, czy ludzie będą,
To właśnie dlatego niejednokrotnie mogło się wam wydawać, że przeciwnik posiada jakieś haksy, który ją haka i widzi nas przez ściany. Na całe szczęście nie i jest to tylko i wyłącznie normalna sprawa.
bo na samym końcu dopiero będzie megabox.
Według mnie jest to bóg, jednak dajcie znać, co wy o tym sądzicie.
Myślę, około będzie dziesięć minut, jakoś będziemy grać megaboxa.
Czy przypadkiem nie zostało to zrobione specjalnie przez samego Supercella, czy tak jak mówiłem, jest to po prostu glitch?
No.
Czekam na wasze opinie w komentarzach. W wersji beta Brawl Stars mogliśmy niszczyć ściany dowolnym zadymiarzem, jakiego posiadaliśmy. Wystarczyło jedynie, że obok ściany znajdowały się czaszki, a po ich trafieniu i zniszczeniu niszczyła się również znajdująca za nimi ściana. Bóg był naprawdę mega przydatny, kiedy goniliśmy jakiegoś przeciwnika lub ten cały czas uciekał nam w kółko. Błąd został bardzo szybko usunięty, jednak mimo wszystko zrobił niemałe zamieszanie w naszej ukochanej grze. Ja jestem bardzo ciekaw, czy już wtedy graliście w Brawl Stars, a wy oczywiście dajcie znać na dole w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. Moi kochani, w tym materiale to już wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli film ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę.
Hm.
Jeżeli jesteś nowy, to czym prędzej zasubskrybuj mój kanał razem z dzwoneczkiem.
Musielibyśmy mieć chociaż czwarte miejsce i by było kozak.
Do końca września lecimy po sto tysięcy subów.
Nie macie pojęcia, jakie by było cool, jakbyśmy wydropili tego mega, tą mega skrzynkę, jakbyśmy udało nam się zrobić dzisiaj.
My widzimy się na polu bitwy. Do zobaczenia. Cześć!
Ale było sześć pucharków, sześć. Tak, ludziska, nadszedł moment, w którym otwieramy mega boxa za osiem tysięcy. Ludziska, trzymajcie kciuki. Proszę, ten mega box, czyżby...
Cześć, witajcie, ja jestem Solcia.
Kurde mać!
Dzisiaj pokażę wam pięć rzeczy, powiedzieć tysiąc w Brawl Stars.
Ludzie, rozumiecie, ludziska? Nic. Pięć przedmiotów. Pięć przedmiotów.
W bonusie, piosenki czy legendarną postać zupełnie za darmo.
A miała być moja wymarzona legenda. Jezu, Supercell.
Jeżeli chcesz wygrać, to łapka w górę pod filmem, subskrypcja razem z dzwoneczkiem oraz dowolny komentarz na temat filmu.
Czemu mi to zrobiłeś? Ja dzisiaj już tak chciałem być tą legendę.
Dodatkowo musisz mnie zaobserwować.
No nic, do zobaczenia, ludziska.